Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj filmik szachowy, dawno nie było, była przerwa spowodowana zmianami w sprzęcie, ponieważ kupiłem sobie, mam nadzieję, że słyszycie nowy mikrofon i mam nadzieję, że to teraz to dużo, dużo lepiej słychać. No i opowiecie mi potem, czy to wszystko jest dobrze, czy nie. Tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się kolejnym debiutem, tym razem będzie to debiut tak zwany półotwarty, tak zwana obrona Alechina, która następuje normalnie po ruchu E4 i skoczek F6. No i tutaj już literatura jest niejednoznaczna. Dlaczego literatura jest niejednoznaczna? Ponieważ klasycznie pokazuje się, że kolejnym ruchem powinno być tutaj przepchnięcie pionka dalej i ganianie skoczka, zyskiwanie tempa. Wbrew pozorom to nie jest jedyny możliwy ruch w tej sytuacji. Proponuje się tu chociażby gońca na C4 w tej pozycji i tutaj mówimy o wariancie Krejcika, czy też Krejcika. Kolejnym możliwym ruchem jest tak zwany wariant Maroczego, dość pasywny wygląda. Nie wiem, czy jest słuszny, ja go tylko pokazuję, przedstawiam. I coś, co jest dla mnie dość interesujące, czyli tak zwany wariant skandynawski, który następuje po ruchach C3, następnie tutaj czarne próbują przepychać pionka na D5 i zaproponować wymianę i wtedy tutaj białe agresywnie wchodzą pionkiem na E5 i skoczek wycofuje się na pole D7. No, wydaje się, że jest to dla czarnych dość niekomfortowe w tej pozycji. A białe, żeby tego było mało, idą dalej pionkiem, przesuwając się na pole E6, co prawdopodobnie będzie prowadziło do lekkiej dezorganizacji skrzydła królewskiego, czyli od razu wykluczy tutaj prawdopodobnie tutaj krótką roszadę z powodu niekorzystnego kształtu pionków. Ale to tutaj podaję to jako ciekawostkę. Głównym wariantem w obronie Alechina jest następująca pozycja. Po ruchu skoczek F6 przepychamy pionkiem się na pole E5. No i co? No i ten skoczek raczej nie wróci. Oczywiście, żeby było śmieszniej, jest też taki ruch. Taki ruch też jest teoretycznie poprawny, jest to tak zwany wariant brooklyński. Raczej ja go nie będę omawiał, tylko tak sugeruję, że istnieje coś takiego. W ogóle mi się nie podoba, wydaje mi się to całkowicie bez sensu, pozbawione w ogóle idei. Ale mamy też tak zwany wariant Mbembe. Tak to się nazywa. Pisze się M, B, E, M, B, E. Strasznie ciężko do wymowy. I tutaj przychodzi nam na kształt coś, co się nazywało obroną rosyjską. Debiut, który już omawiałem jakiś czas temu. No i tutaj pewnie jakiś hetman szybki, czy też przepchnięcie pionka, tutaj od razu kusi się. Nie wiem, czy jest to poprawne. Trzeba byłoby to sprawdzić z komputerem. Tutaj nie o to chodzi. Chciałbym wam po prostu pokazać tą różnorodność, którą można się spodziewać w obronie Alechina. Wróćmy zatem do głównej wersji, czyli do ruchu skoczek na D5. No i w tym momencie następuje kolejny ruch, który jest klasyczny w tej pozycji, czyli skoro czarny zszedł, no to teraz walczymy o centrum dalej, czyli zdobywamy pole D4. No i tutaj już mamy kolejny ruch. Najbardziej klasyczny to jest ruch tutaj pionkiem na pole D6, czyli zaproponowanie tutaj wymiany. Ale... Oj, przepraszam. Aj, ta myszka, coś myszka nie chce mi działać. Nie tak, dobra. Nie tak. Dobra, i teraz, tak jak mówiłem, ten ruch jest taki normalny, wydaje się, ale też tutaj proponowany jest ruch pionkiem na pole C4, to się nazywa atak dwóch pionów. Takie też istnieje, także trzeba się spodziewać. Mamy też wariant Wellinga, który kojarzy nam, będzie pewno się kojarzyć z obroną królewsko hetmańsko-indyjską. Mamy także atak Samicia. Albo Samicia, tak mi się wydaje, że to się czyta. Ale tutaj, no, wygląda na to, że albo białe chcą zwiększyć ilość pionków w centrum, albo nie wiem po co ten ruch, bo to naprawdę tutaj wydaje się, że wymiana jest na korzyść czarnych. Tak czy siak gramy tutaj D4 normalnie. No i tak jak mówiłem, następuje proponowanie wymiany pionków. I tutaj już kilka rzeczy, już te rzeczy się zaczynają zmieniać, ponieważ następuje ruch pionek C4, ten, który mówiłem, w ataku dwóch pionków pojawia się. No i teraz tutaj klasycznie czarny skoczek odchodzi i od tego wariantu naprawdę pojawiają się wszystkie rozgałęzienia, jakby takie te najgłówniejsze. No jeszcze będzie jedno, o którym nie powiedziałem, ale to po kolei. Czyli w tym momencie możemy zagrać albo ruch pionek F4 i wtedy mówimy o ataku chyba, nie ataku, tylko obronie, ataku czterech pionków, w formacie czterech pionków, zaraz zobaczymy, jak to się nazywało oficjalnie. O wariancie czterech pionów.
Ale też możemy w tym momencie pokazać wariant wymienny, w zależności od tego, czy czarne zbiją pionkiem na C, z C na D4, czy z E na D4. Mamy troszkę to inaczej wygląda. Mi osobiście podoba się pozycja bicia z C, gdyż pozycja bicia z E wygląda tak bardziej spokojnie. Ja lubię takie agresywniejsze gry, więc tak to dla mnie wygląda. No dobrze, i tak jak powiedziałem, będziemy te elementy sobie tutaj po kolei omawiać. Oczywiście klasycznie na koniec filmiku powtórzę przedstawione elementy, które już powiedziałem. Czyli teraz przejdźmy do wariantu czterech pionków, czy też ataku czterech pionków. Tak, tutaj możemy się kłócić o nazewnictwo. I tutaj następuje wymiana. I po tej wymianie tutaj wchodzi skoczek. I tak, ten kształt będzie się przewijał, ten miejsce tego skoczka będzie tutaj się pojawiać jak najbardziej. Oczywiście ludzie sobie powiedzieli sobie, a może tej pionka może bym przepchnął jakoś dalej, ganiał tego skoczka, ale tutaj już wydaje mi się, że to będzie już zdecydowane przegięciem. Tak czy siak, poprawną odpowiedzią tutaj na skoczek, na ruch skoczek na C6 jest goniec na E3. I tutaj oczywiście to jest ruch, wydaje się, naturalny. Bronimy tutaj niebezpiecznego pionka, ponieważ już tutaj jest czarne tworzą nacisk dwoma figurami na to, więc musimy tego pionka obronić. No i po tym ruchu następuje wyprowadzenie przez czarnych gońca tutaj na pole F5. Następnie białe naturalnie rozwijają się, czyli dają skoczka na pole C3. I od tego momentu pojawiają się dwa proponowane rozgałęzienia. To znaczy możemy zagrać skoczkiem na B4. Tutaj. To jest jedna z alternatyw. I próbować robić widełki w korzystnej dla nas pozycji. Kolejną możliwością jest pchanie spokojne gońca na E7, czyli danie nacisku tutaj, z powodu tego, że tutaj ciężej tego pionka tej obronić będzie, bo dwie figury patrzą. Chociaż wydaje mi się, że jest to strata tempa. No i tutaj częstszym ruchem wydaje się, że to jest ruch pionkiem W tym momencie z E7 na E6 i następnie potem wyprowadzenie gońca i zrobienie roszady. Tutaj jest jeszcze jedna opcja proponowana. Proponowany jest ruch hetmanem na D7 tutaj. W jakimś celu ochrona tego pionka i gońca. Nie jestem pewien, co tutaj dokładnie się tutaj dzieje. Także tutaj mamy opcję, jeśli chodzi o wariant czterech pionków. Powtórzmy go sobie. Klasycznie Alechin tutaj ucieka. Oczywiście tak. Uciekamy i tutaj wariant czterech pionków jest. Tak, są cztery pionki. Wymieniamy. Następnie skoczek. Ochrona tej pioneczka. Następnie goniec. A my tutaj skoczkiem. I teraz albo wchodzimy tutaj i robimy tutaj nacisk na pole C2 dwoma figurami, albo ruszamy się hetmanem na pole D7, pchamy pionka, żeby móc otworzyć gońca, albo wracamy się gońcem tutaj na pole E6. I tutaj to Wam wystarczy. Tutaj tak tego jest tak dużo, że tradycyjnie nie będę Was kłopotał bardziej tymi wariantami. Jak będą potrzeby, to wtedy zrobię wersję zaawansowaną z konkretnym wariantem. Będziemy sobie mogli omawiać, komentować, czy jest korzystnie, niekorzystnie dla kogo. I będziemy tutaj się bardziej zastanawiać. Na razie musicie poznać ogólne kształty w tym debiucie. No dobra, czyli mamy wariant czterech pionów. Przejdźmy zatem do wariantu wymiennego. Tak. I tutaj. A odchodzi oczywiście i wymiana tej w wariancie wymiennym. Wariant wymienny. I mamy tutaj oczywiście wzięcie pionka na D6. No i zobaczmy, prześledźmy sobie, jak będzie wyglądała sytuacja, jeśli weźmiemy to pionkiem z C i oczywiście, a potem prześledzimy sobie, jak wygląda to, pozycja, jeżeli weźmiemy pionkiem z E. Najpierw bierzemy pionkiem z C. I tutaj od razu widzimy, że centrum się poprawiło u czarnych. Tutaj jest przestrzeń dla hetmana. Czyli jaki teraz ruch nastąpi? Nastąpi skoczek na F3. No i po skoczku tutaj pojawia się goniec. Wyprowadzamy gońca wyjątkowo z tej strony, nie z tej strony, czyli prawdopodobnie idziemy jakoś bezpiecznie. Raczej, że nie mamy jak tego pionka pchnąć bezpiecznie. Pewnie o to chodzi, no bo tutaj nacisk jest dwóch figur. To próbujemy spokojnie gońca bezpiecznie tutaj tędy przeprowadzić na fianchetto. A następnie mamy goniec na E2.
Czyli dajemy pozycję pod roszadę i goniec na G7, również pod roszadę i następnie wykonujemy roszady, po których następuje ruch gońcem na E3, czyli zobaczcie, goniec pojawia się znów w tej samej klasycznej pozycji, którą już znacie, a z kolei skoczek idzie na C6, czyli zobaczcie, znów pojawiają się pewne te same struktury, które powinniście dla obrony Alechina kojarzyć. Pomimo tego, że czasem kolejność ruchów jest różna, to koncepcja kształtu, czyli ułożenia figur, często jest podobna. Dobrze, powtórzmy sobie ten wariant 1, co tu mamy. I tutaj wchodzimy w wariant wymienny i teraz byliśmy z C. Następnie wszedł do gry skoczek, chroniący tego pionka i chroniący będzie też przed tutaj forsowaniem. Następnie pojawia się chyba fianchetto, jeśli dobrze pamiętam. Dobrze, fianchetto. Goniec bezpiecznie. Tutaj goniec, roszady. A następnie, co tu mamy? Następnie mamy, tradycyjnie gońca tutaj na E3 i mamy skoczka na C6. No i tutaj wyjątkowo to jeszcze dalej by byłoby goniec na G4 jeszcze powinien się pojawić, ale to widzę, że u czarnych. Bo skoczek jeszcze na C3 to też jest ten kształt, jeżeli byłoby dalej. No i tutaj goniec na G4 powinien się pojawić, więc... Ale to tam już, to już jest już dalej, dużo dalej. Troszkę pokazywałem wam dalej. Dobrze, to przejdźmy do tego drugiego wariantu, kiedy będziemy bić pionkiem z E, a nie z C. No i tutaj ruchy są bardzo intuicyjne. Tutaj nie sposób się w tej pozycji pomylić, ponieważ pojawia się nam znany już skoczek na F3. Tutaj pojawia się goniec na E7 chroniący i czekając przybierzający nam roszadę, goniec na E2. Następnie mamy u czarnych mamy roszadę. Białe jeszcze dostawiają sobie skoczka.
Czarne również to ustawiałem w kostkach pozycji i białe wykonują roszadę. A tutaj goniec idzie na G4. I zobaczcie, znowu pozycja jest prawie że identyczna, troszkę z drobnymi detalami. Bardzo łatwe zapamiętać tego typu schematy. Dobrze, i na koniec dzisiaj jeszcze zrobimy sobie coś, co się nazywa nowoczesnym systemem Alechina, nowoczesną obroną Alechina, bo tutaj po tym ruchu nie następuje ani wymiana, ani ganianie skoczka, tylko wyprowadzamy spokojnie skoczka. Białe stwierdzają, dobrze, dobrze na centrum stoimy, no to nie spieszmy się, mamy czas. No i ten nowoczesny system zakłada w tym momencie, że ten skoczek jest niebezpieczny, trzeba go przyblokować. Znów klasyczny motyw. Następnie goniec na E2, żeby nie trzeba było wiązać hetmana cały czas. Następnie E7, E6. Skoro biały goniec wyszedł, to teraz czas, żeby czarnego troszkę jakoś tam uwolnić. I wydaje się to absolutnie naturalne. Białe stwierdzają roszada, czemu nie? Goniec na E7. Oczywiście tak, tutaj w ten sposób uwalniają czarne. No i mamy tutaj profilaktyczne kopnięcie skoczka, po którym goniec odchodzi na H5. Raczej pionek nie będzie tutaj zepsuł tej struktury obronnej i raczej będzie się czuł bezkarnie ten goniec przez jakiś czas jeszcze. Dobrze, powtórzmy sobie, jak to wygląda. Ten nowoczesny Alechin. Tak, tą pozycję już znamy. Od tej pozycji zaczyna się nowoczesny Alechin. Następnie od razu tego skoczka stopujemy i od razu odwiązujemy hetmana. Następnie tutaj spokojne czarne sobie mogą spokojnie czas mieć, mają czas na uwolnienie gońca. I kopiemy sobie gońca, który chce odchodzić spokojnie w to miejsce. Dobrze. Czyli tak, podsumowując, co dzisiaj było i co jest najciekawsze, co powinniście moim zdaniem zapamiętać. Z ciekawostek to mówiłem o tak zwanym nie wariancie tutaj nie Maroczego, o wariancie skandynawskim.
Po którym tutaj tak się dzieje. Ojejku, nie trafiłem. Pchają. Pchają. Tutaj tak. Skoczek odchodzi tutaj nad pole, a my tak dalej. Wariant skandynawski. Warto to przetestować, szczególnie w blicach. Wygląda całkiem przyzwoicie i myślę, że niejednego fana obrony Alechina zaskoczy. Nawet to wyglądało płynnie. Spróbujmy jeszcze raz szybciutko. Tak. No i co potem mamy jeszcze? Mamy klasyczną pozycję w obronie Alechina, po której są dziwne ruchy wracające, tak zwany wariant brukliński i tutaj atakujący wariant M. Ojejku, ciężkie to wymówienia było. Mbembe, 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 o tak. Tutaj skoczek idzie tutaj na to pole, ale on sobie ucieka spokojnie i następnie przechodzimy albo do nowoczesnego Alechina tym skoczkiem, albo ganiamy skoczka i albo teraz w tym momencie wymieniamy sobie spokojnie tego pionka na D6, z E na D6, albo idziemy w atak czterech pionów. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że jakość była przyzwoita. Dajcie, piszcie w komentarzach, czy jest wszystko ok. No i pozdrawiam i widzimy się z szachami w kolejny poniedziałek. Do usłyszenia.